Miss U M K dwa tysiące czternastego roku zostaje Aleksandra Osmańska.
Najpiękniejsza z najpiękniejszych, Aleksandra Osmańska, studentka pierwszego roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej, została nową Miss U M K.
Aleksandra Osmańska, kandydatka z numerem jedenastym.
Jestem naprawdę zaskoczona i chyba muszę podpytać byłą Miss U M K, co mam robić, jakie mam pełnić obowiązki, jak mam się zachowywać, może, może jakiś kurs etykiety.
O ten tytuł w tym roku walczyło piętnaście kandydatek. Dziewczęta zaprezentowały się w trzech odsłonach. W pierwszej zatańczyły w różowych topach i dżinsach oraz maksymalnie wysokich obcasach.
To było wejście, w którym my musiałyśmy jakby pokazać siebie, zaprezentować i od tego w sumie zależało, na kogo patrzy publiczność i zwrócić po prostu na, na siebie swoją uwagę.
Szybka muzyka i dynamiczna choreografia towarzyszyły dziewczętom także podczas występu w strojach kąpielowych. Tutaj publiczność czekało zaskoczenie, ponieważ kandydatki do biustonoszy od stroju kąpielowego dobrały krótkie spodenki. Trzecią odsłoną był występ w stylowych sukienkach koktajlowych.
W tej chwili dziękujemy serdecznie, a finałowa siódemka, tak, raz jeszcze te brawa oczywiście
Po wszystkich prezentacjach wyłoniono finałową siódemkę, na którą czekały pytania, między innymi o autorytet, plany na przyszłość czy motto, jakim się kierują.
Tak, kieruję się, korzystaj z życia.
Wielkie brawa, należą się.
Najwięcej tytułów zdobyły Waleria Kabluka z trzeciego roku malarstwa, która została między innymi Miss Foto oraz pierwszą wicemiss, oraz Justyna Dywicka, między innymi Miss Publiczności i drugą wicemiss.
No i kolejny bukiet. Jeszcze, jeszcze Waleria sobie z tym radzi. Dziękujemy serdecznie. Tak wygląda. To jest chwila dla fotoreporterów, drodzy Państwo, ale też dla Was myślę, że
Biorące udział w piątkowym pokazie dziewczyny zapewniały, że zamieszanie wokół wydarzenia nie zrobiło na nich wcale wrażenia.
My wystartowałyśmy w tym castingu, w tym konkursie. Bawiłyśmy się bardzo dobrze, także polecamy. Dziewczyny, startujcie w przyszłym roku, warto.
dodatek myślę, że jeszcze trochę braw się przyda, zdecydowanie.
Samorząd studencki oraz prorektor do spraw studenckich profesor Andrzej Sokala zapewniają, że to nie ostatni taki konkurs.
Prosimy o wręczenie wzorowych